Siemano, z tej strony aroehemix, witam się z wami. <clears throat> Call of Duty Black Ops, dzisiaj razem z nami, piątkowe top 5 places. Zaczynamy. No i mianowicie pod numerem 5 grający Maximilian na Submit Team Deathmatch. Mamy tutaj akcję z shotgunem, mamy już raz, dwa, trzy, nice headshot, czy jakoś tak? Nie, to był poprzedni. Jeszcze jeden hitmarker, jeszcze jeden hitmarker, no i na koniec zabójstwo i jeszcze jeden tutaj, no i niestety, nie było tak całkiem ładnie. No i zmieniamy na numer czwarty, mianowicie Kozak XXL grający na Team Deathmatch Submit. Mamy tutaj AKU-47 z uchwytem. No i trochę zamieszania tu chłopak zrobił. Raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem, ile tam było poprzednio, bo nie zdążyłem zobaczyć. Ogólnie pamiętam cię, kazałeś przekazać właśnie o tym klanie Piernika, tak. I podpisałeś się jako kolega Piernika. <laughs> Pamiętam. Bardzo ładny gameplay, brawo. Zmieniając na numer 3, grający Grzenio na Grzenio, dobrze chyba, na Launch. Tak samo mamy AK, AKU plus pistol. No i tutaj trochę też zamieszania chłopak zrobił, ponieważ no całkiem dobrze. Zmiana jeszcze na Uzi, czy Score? Nie, Uzi. UAV Online, Semtex. Bam, bam, dude. You are awesome. <laughs> Przejście jeszcze na długą, wyczaił jednego. Przeładowanie, jeden, drugi, trzeci, niech poczeka, wyskok kosa, nice. Był granat, chyba zginąłeś. <laughs> Pod numerem drugim grający Lubię Frytki na Crisis Search and Destroy. Mamy tutaj położony nasz Claymore i wyczekujemy, tak? Czekamy na moment. Ogólnie gracze grający na Search and Destroy mają takie bardziej do roboty na głowę coś. Bardziej trzeba ruszać głową, żeby dobrze zagrać, tak? Widzimy z wyskoku jeszcze jeden tutaj, przy bombie aż dwóch czy trzech. Bardzo ładnie. No i ogólnie muszę przyznać, że chłopak trochę poruszył głową. Jeszcze jeden przy bombie, tutaj cyk cyk, no ale niestety giniemy. Co za fail. <laughs> Pod numerem pierwszym grający Non na Launch Team Deathmatch. Mamy snajperkę L96 z optycznym jakimś innym celownikiem. Nie, to nie jest optyczny celownik, to jakiś inny. Ale mamy bardzo dobry quick scoping i muszę tutaj jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ponieważ dużo prac jest nadsyłanych z Sniper Lobby i po prostu nie będziemy więcej tego już przyjmować, tak? Dzisiaj zdarzyło się to po raz ostatni, koniec z tym, także zapamiętajcie. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinku, zapraszam do subskrypcji, do komentowania i innych nadsyłania prac. Czekamy na wasze prace pod e-mailem topfragtv@gmail.com. No i do przyszłego piątku, żegnam się z wami i komentował aroehemix. Yo!